Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. W dzisiejszym odcinku chciałbym, żebyście mi towarzyszyli w dopuszczaniu Monocentropus balfouri. Jeden z moich ulubionych gatunków, rewelacyjny endemit z Sokotry. Więc zostańcie ze mną i zobaczcie, co się dzieje.
Shall we begin?
Tak na starcie, kilka słów e, wstępu. E, jeżeli chodzi o ptaszniki, e, wiadomo, że od tego zaczynałem, tak? To była moja pierwsza miłość terrarystyczna, mega się tym jarałem. Przez łapanie do słoików krzyżaków, kątników, e, trzymanie ich ogólnie pod jarką. Zaczęły się czasy takie, gdzie na polskim rynku można było już dostać pierwsze ptaszniki. E, były to ptaszniki kędzierzawe. Wtedy nawet w ogóle nikt nie słyszał o kędziorze z... Po pierwsze był brachypelmą, e, po drugie nie było czegoś takiego jak Nikaragua. E, ale to naprawdę było dawno temu. To były Acanthoscurria geniculaty, to były... E, <laughs> naprawdę nie było e, zbyt dużego wyboru, aczkolwiek e, faktycznie ta oferta e, zaczęła się zawsze tam powoli rozszerzać. E, to było tak dawno temu, że chyba to e, najbardziej e, to zdanie pokaże, jak dawno temu to było. To były czasy, gdzie Theraphosa blondi za L jeden kosztowała pięćdziesiąt złotych. E, najprawdopodobniej była to Stirmi, e, ale, <laughs> ale kosztowała pięćdziesiąt złotych. Także wyobraźcie sobie, jak dawno e, to było. Wiadomo, że ustąpiły ptaszniki e, trochę miejsca wężom. E, to one stały się moją taką mm, największą pasją, aczkolwiek w moim sercu zawsze będzie miejsce na ptaszniki. Mm, chciałbym, żebyście dzisiaj razem ze mną e, kurde, wyoglądnęli, ja żebym spróbował dopuścić e, endemit właśnie z Sokotry e, Monocentropus e, balfouri. Jest to e, kurde, przepiękny ptasznik, z którym naprawdę e, borykam się e, już długo. W sensie, jeżeli chodzi o, o rozmnożenie, bo naprawdę mi to nie wychodzi. Jest bardzo e, dużo różnych szkół. Zostawiać samca, nie zostawiać samca. Pff, ręce opadają, wilgotniej, niewilgotniej, sucho. E, w każdym razie pokażę Wam, jak ja to dzisiaj robię. Zobaczymy, czy z tego będą efekty. Oczywiście też o tym będziecie wiedzieć. E, co tu jeszcze? Właśnie! Mega ważna sprawa. Eee, kilka lat temu, no kilka lat temu, jeszcze nie kilkanaście, nie przesadzajmy, aż tak stary nie jestem. Kilka lat temu e, na targach w Niemczech zobaczyłem coś, co po prostu e, kurde, złapało mnie za serce. Tak mega, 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 mega. Na jednym ze stoisk e, w Hamm, e, na targach e, było terrarium wielkości około dziewięćdziesięciu, może, może stu centymetrów.
E, głębokości trzydzieści, trzydzieści pięć i podobnej wysokości. E, zawalony całą, całe pajęczyną. Calusieńkie. Po prostu tam były jakieś skały, łupki, czerwona lawa, ogólnie torf. Mm, I był piękny napis. E, po niemiecku, nie pamiętam co tam ogólnie było napisane, ale było napisane, że w środku jest sto czterdzieści osiem samic Monocentropus balfouri. Po prostu od tamtej pory wiedziałem, że chcę mieć tego ptasznika. Na tej giełdzie kupiłem swojego pierwszego Monocentropusa balfouri i postanowiłem sobie, że nie kupię grupówki. Ja ją sobie zrobię. Także miejmy nadzieję, że tym razem się uda. I zobaczmy ptaszniczki. No więc tak. No więc tak, tutaj od początku mamy samca. Zobaczcie sobie. Po prostu jest przepiękny. Ogólnie mega. Zrobiony mostek, więc się napełnił. Super. Tam w rogu stoi kawka, bo może tam chwilę zejść. Pęseta do odganiania. No i pojemnik, pojemnik samicy. Pojemnik samicy. Ogólnie tutaj, tutaj mogę mieć trochę, trochę problem, bo yy, zobaczymy, jak to podziała. Ale jest tak. Yy, jest ogólnie, niedawno zrobiłem tak naprawdę yy, nowy, nowy, nowy aranż. Yy, w sumie dosypałem trochę, nasypałem trochę więcej ziemi yy, niż miała. Zrobiłem tunel z wejściem tu. Yy, przechodzi w zasadzie tutaj do tej czachy. Yy, ta czacha jest z moją samicą od początku, więc mm, no, mam nadzieję, że się, że ją lubi, bo dosyć długo, długo w niej siedzi. Dużo czasu w niej spędza. Mm, mam tutaj taki mały wizjerek, to wam postaram się później pokazać. No i co? Spróbujmy, nie? Dopuścimy, dopuścimy do niej samca. Zobaczymy, jak wyjdzie. Próbujemy delikatnie go wypłoszyć, aczkolwiek, aczkolwiek musimy pamiętać, że Monocentropus balfouri są bardzo y, żywiołowymi ptasznikami, więc trzeba naprawdę być, być ostrożny. Jest samiec. Chciałbym, żeby tam... O, powolutku. Mamy to. Jest u niej. Zaraz zobaczymy, czy ją, czy ją wyczuje. Jak to się będzie Miało do siebie. Powolutku. Coś się zaczyna dziać. Pęseta w gotowości. Zobaczymy. Spróbuję poprawić statyw, żebyście faktycznie bardzo ładnie widzieli wszystko. Widzieli wszystko od góry. Zobaczymy, może zanim się zabiorą do pracy, sobie wezmę łyk kawy w firmowym kubku. Ogólnie w internecie jest cała masa, cała masa informacji na temat Monocentropus balfouri, więc nie będę się tutaj rozgadywał. E, wiadomo, że e, są endemitem, czyli to znaczy, że występują tylko w jednym, w jednym miejscu na Ziemi. E, w Sokotrze, tak. Jest to archipelag należący do Jemenu, e, znajdujący się, e, znajdujący się w zasadzie blisko Afryki i, i, Arab, i Półwyspu Arabskiego. E, przez co tak naprawdę e, na nim jest bardzo suchy, suchy klimat. Mm. Pomimo tego, że, że e, znajduje się ten archipelag w sumie dosyć blisko równika, z tego co czytałem, to raptem tylko tysiąc trzysta kilometrów od równika ma, ma klimat właśnie taki bardziej podzwrotnikowy. Jest dosyć ciepło. Nie uciekaj mi, ziomuś. No widzicie, jaki był szybki? Mega, nie? Wracaj tam do dziewczyny, ale nie za daleko. Ogólnie tutaj może być sytuacja taka, yy, że on nie puka, ponieważ samica chyba jeszcze nie zdążyła sobie zrobić gniazda. Jeszcze nie wyczuła, yy, nie wyczuła, yy, nie wyczuwa jej feromonów. Więc yy, tak naprawdę różnie, różnie z tym może być. Yy, kiedyś, kiedyś, da, bardzo dawno temu taki znajomy podpowiedział mi taką sztuczkę, żeby troszeczkę zachęcić ptaszniki, jeżeli siebie nie widzą. Yy, wprowadzamy taką pęsetkę wtargania i spróbujemy delikatnie postukać o podłoże. Czy to je zachęci? Nie wiem. Kurczę, mam nadzieję, że tak. No, zobaczymy. Tam jeszcze. E, tutaj przyspieszymy jak coś.
Wbiegł do samicy. Mam nadzieję, że nic złego e, mu się nie stanie. Nie wiem, czy przez to uda Wam się zobaczyć, e, jak dochodzi do kopulacji. E, także no, co o, co jest, co jest, to jest mega, mega ważne. E, taki mój sposób, patencik. E, jak widzicie, to jest wszędzie są strzępki mchu torfowca. E, tak naprawdę mech torfowiec ma kilka bardzo fajnych zastosowań. Po pierwsze, jeżeli jest mokry, to oddaje e, od siebie wilgoć, tak? Ale jeżeli jest suchy, to wchłania tą wilgoć e, stricte do siebie, przez co sprawia, że powietrze i wilgotność w pojemniku będzie dużo mniejsza. E, tym razem chcę spróbować faktycznie tą wilgotność zmniejszyć do minimum, e, żeby się coś tam, coś tam się zaczęło dziać. Także zobaczymy. Na razie nic się nie dzieje. Co jeszcze? Tutaj mamy taki ruchomy kawałek, a w środku dziurkę w czaszce, żeby sobie ewentualnie podejrzeć, żeby sobie ewentualnie podejrzeć, co się, co się tam dzieje w środku. Jak widzicie, w ogóle ptaszniki nie, nie przejawiają, e, nie przejawiają chęci do kopulacji. Takie rzeczy niestety się zdarzają. Tak. Mm. Kurde, no szkoda, bo naprawdę miałem ochotę, że, że sobie poglądamy spektakularne widowisko. Ale chyba niestety nie będzie, nie będzie nam dane. Eee, no szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Ale zobaczymy. Spróbujemy jeszcze za parę dni. Może coś, e, coś z tego będzie. Tak? Jeszcze zaczekamy. Jeszcze zaczekamy chwilę.
No i niestety, tak naprawdę chyba nic z tego nie będzie. Nie było nam dane e, ani zobaczyć mojej samicy, ani zobaczyć, zaobserwować kopulacji. Nawet samiec nie za bardzo, e, nie za bardzo się tutaj widzę, że był chętny. Mm. Może to być faktycznie tutaj e, mój błąd, więc już wiecie, czego nie robić. E, czyli faktycznie, tak jak wspominał bodajże Arendt na swoim, na swoim filmiku, e, jednak samica z gniazdem mm, po prostu wydziela feromony, które, które zachęcają samca. On wie, że jest wtedy w jej terytorium, e, że jest e, oczekiwany, pożądany. Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. E, spróbujemy e, nie wiem, przy innej okazji e, to nagrać. Uff, no co? <laughs> Jak widzicie, starałem się. E, ale nawet e, zarówno ja, jak i wy e, możecie potraktować ten filmik instruktażowo. E, czyli trzeba słuchać się e, większych e, głów na temat ptaszników niż ja. E, ale tak szczerze, e, rozmawiałem z Pająkiem Mirkiem, którego serdecznie polecam. Rewelacyjny gość, ma, ma świetną wiedzę na ten temat. Pytałem się go o to. E, napisałem do niego, czy e, jest opcja, żeby dopuszczać samicę, która nie tak dawno została prze, przesiedlona, w sumie nie tyle przesiedlona, co po prostu no, dla niej przesiedlenie, dla mnie totalne czyszczenie pojemnika. Mm, zasugerował, że tak naprawdę lepiej zaczekać, aż, aż zbuduje gniazdo, nakarmić, zaczekać na gniazdo, wtedy dopuszczać. Także nie wiem kiedy, nie wiem w którym filmiku, e, możliwe, że będzie dotyczył węży, ale na pewno nagram kopulację. E, jeżeli wyjdzie, oczywiście. Także tyle ode mnie, dzięki. Jeżeli się podobało, <laughs> łapka w górę. Jeżeli łączycie się ze mną w smutku, że nie ma kopulacji, łapka w górę. <laughs> Także łyk kawy I wracamy do sobotniej codzienności. Dzięki, wszystkiego dobrego i wiadomo, hashtag SnakeBarn.